Nie no, zmień tą tabliczkę, ej, Oskar.
Patrzcie, odpalam TNT.
Nie!
Odpaliłem. Łele jebo.
Ej, tam się świeci! Łe.
Ale... Ludzie...
Spodziewałem się czegoś lepszego.
Ja przez przypadek to nagrywam teraz. A dobra, niech będzie się ósmy odcinek. Siema, to jest już nasz ósmy odcinek. Uzbieraliśmy... Tam parę nocy polowaliśmy, to uzbieraliśmy na TNT. I zrobiliśmy małe boom, ale coś widać dupne. A to co dzisiaj będziemy, chłopaki, robić? <clears throat>
Dzisiaj mieliśmy się przejść do kanionu,
Dobra, możemy iść.
który niedawno znaleźliśmy.
A ja zrobię, słuchajcie, pola, co? A ja zrobię pola.
Ej! Albo teraz może nie nagrywamy odcinka, może teraz nie nagrywamy odcinka, to będzie taki checkpoint.
Okej.
To wybuch.
To będzie taki odcinek.
No. Dobra, dobra, tak cicho. Dobra ludzie, to był taki mały odcinek specjalny. Mamy wybuch TNT, a więc komentujcie, subskrybujcie, osrany, <laughs> biały magiczny guziczek. Trzymajcie się, narka. Pożegnajcie się.
Cześć.